Kochani, witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dziś nietypowo filmik kulinarny. Skoro mamy czas karnawału, przygotuję dla Was i dla siebie również pączki. Pączki będą pyszne, chrupiące, mięciutkie, z glazurą. Serdecznie zapraszam do oglądania mojego filmu i wypróbowania przepisu. Pączki to ogólnie trudny temat, dużo pracy, są czasochłonne. Nie trzeba wiele składników, moi drodzy, wystarczy troszeczkę się wysilić, więcej czasu, jakaś sobota i na pewno wyjdą nam pyszne pączki. Kochani, zaraz pokażę Wam, jakie są składniki potrzebne do przygotowania moich pączków. Kochani, przygotujemy nasze pączki z takiej ilości około 600 gram mąki. Jest to mąka pszenna typ 480. Zaraz ją przesiejemy. 600 gram. Do tego 300 ml ciepłego mleka, ale naprawdę, słuchajcie, ciepłego mleka. Tutaj mam pół kostki drożdży. Moje drożdże były mrożone, ale jak najbardziej świeże lub takie, wiecie, też instant mogą być. Mam tutaj również 8 żółtek. Nie będą całe jajka potrzebne, będą potrzebne tylko żółtka. Białka można sobie wykorzystać do upieczenia bezy. Mam tutaj również takie dwie łyżki alkoholu. Tutaj mam wódkę, cukier waniliowy, jedno opakowanie, szczypta soli, tu jest takie około pół łyżeczki. Mam tutaj taką kosteczkę masła, tutaj jest około 50-70 gramów i 50 gramów cukru. Jeżeli chodzi o smażenie, będziemy go smażyć, słuchajcie, te pączki na oleju. Ja wybrałam sobie olej rzepakowy, tutaj jest 3 litry, ale myślę, że 2 litry wystarczy. Mam do nadzienia tutaj przygotowane powidła śliwkowe własnej roboty. Może być też jakaś konfitura wieloowocowa czy różana, w zależności co lubicie. Cukier puder do obsypania naszych pączków, ewentualnie do zrobienia glazury. Glazurę zrobię z cukru pudru i z cytrynki, chodzi mi o sok z cytrynki. Mamy tyle składników, myślę, że możemy działać. Jeszcze przygotowałam sobie ściereczkę do przykrycia i ręcznik papierowy do odsączania pączków. Kochani, dzisiaj nie mam ciepło w domu, jest około 20 stopni. Jeszcze nie pali się w piecu, grzejniki nie są ciepłe, więc automatycznie temperatura jest dosyć niska. Muszę mieć ciepło do pączków, muszę mieć wszystkie produkty bardzo ciepłe, więc wykorzystam do tego piekarnik i w piekarniku, kochani, będę sobie podgrzewać wszystkie produkty. Nastawię sobie piekarnik na około góra-dół 30 stopni. Ten sposób widziałam na kanale jakiejś tam pani, ale już nie pamiętam, Dorotki. I ona w ten sposób przygrzewa wszystkie składniki. Ja również z tego skorzystam. Zobaczcie, moi drodzy, góra, dół, 30 stopni. Niech mi się piekarnik nagrzeje i zaraz sobie tutaj włożymy wszystkie składniki, które muszą być ciepłe. Mam na myśli mąkę, mleko, masełko i drożdże. Pierwsza czynność to przesianie mąki, co spowoduje napowietrzenie jej. Mamy tutaj 600 gram. Super. I taką przesianą mąkę napowietrzoną wkładam do piekarnika nagrzanego na 30 stopni. Do piekarnika włożę również mleko i masełko. Wszystkie składniki, które mają być ciepłe, włożone są do piekarnika. Teraz zajmę się drożdżami. Tutaj mam drożdże, dodam 2 łyżki cukru z tej ilości, którą miałam odłożoną i będę mieszać, aby się cukier rozpuścił, a drożdże zaczęły pracować. Gdy już nam się cukier połączy razem z drożdżami, przelewam do większego pojemniczka. Dodaję około, słuchajcie, 2 łyżki mąki i około 100 ml ciepłego mleka. Mleko wyjęłam sobie, słuchajcie, z mojego piekarnika. Zaraz przeleję do pojemniczka, odmierzę 100 ml i wszystkie składniki połączę. Mamy mleczko, dolewamy, mieszamy wszystkie składniki do uzyskania takiej jednolitej masy. Tak przygotowane drożdże wkładam do piekarnika, aby zaczął mi ten rozczyn pracować i drożdże rosnąć.
Jak widzicie, wyciągnęłam sobie mikser. Będę używać go dzisiaj do wyrabiania ciasta na pączki. Użyję wszystkich trzech nakładek, słuchajcie. Pierwszą nakładkę użyję do ubicia żółtek z cukrem. Tą nakładkę do wymieszania wszystkich składników i wyrobienia ciasta, a tą trzecią do urabiania ciasta, słuchajcie, i napowietrzenia, tak aby już pięknie ciasto odchodziło od miski i nie lepiło się. Zakładamy odpowiednią końcówkę. Do miksy miksera wrzucam wszystkie żółtka, 8 sztuk i resztę cukru z 50 gram. Tutaj odjęłam tylko dwie łyżki do drożdży. Ucieramy jajka na puszystą masę. Zobaczcie, kochani, mamy już żółtka ubite z cukrem. Zdejmuję końcówkę. Zmieniam na inną.
A to może być jeszcze do jedzenia już?
Nie, kochanie, to nie do jedzenia. Bynajmniej na razie. Zmieniamy końcówkę na taką do mieszania. I teraz, moi drodzy, Adusiu, poczekaj, jeszcze nie zamykaj. Teraz dodamy ciepłą mąkę z piekarnika.
Mogę ja dać?
Nie, Adusiu, bo się rozsypie, poczekaj, dam Ci coś innego. Ciepła mąka. Do tego
Pokaż, jakie ciepło.
cieplutka. Do tego dodamy rozczyn z naszych drożdży.
No ciepło. Mogę ja?
Też jeszcze nie, Adusiu, jeszcze.
Czemu?
Zobaczcie, kochani, odkrywam, mamy podwojoną objętość. Wlewamy nasze drożdże.
To jest ciepłe?
I poczekaj, bo jeszcze muszę mieć jakąś łyżkę.
Mogę ja?
Jeszcze, jeszcze. Zaraz Ci mamusia da. Ty wsypiesz cukier waniliowy, dobrze?
A jaki on jest?
Zaraz Ci pokażę.
Cukier?
Tak, kochanie.
Cukier puder?
Nie cukier puder, cukier waniliowy. I teraz tak, do tego dodajemy, moi drodzy,
Cukier waniliowy.
alkohol. Lekko będzie się już mieszać, tak powolutku, na minimum, na minimum.
Mogę ja dać?
Dobra. Dodajemy jeszcze cukier waniliowy.
Mogę ja?
Adusia doda, proszę.
Cały?
Cały, kochanie. Dodamy jeszcze dwie łyżki alkoholu. Też Adusia doda. Proszę.
Całe?
Całe, tak. I jeszcze pozostało nam dodanie mleka.
Dawaj.
Białego. Gorące?
Gorące, mamusia będzie wlewać. Adusiu, mamunia wleje.
Dobra. Mama rozlałaś.
Tak. I jeszcze szczypta soli. Pamiętajcie, że jest jeszcze pół łyżeczki soli. Adusia wsypie.
Całą?
Tak, kochanie. I wszystkie te składniki niech nam się połączą. Wszystkie składniki połączone. Teraz, kochani, to ciasto jest dosyć lepkie. Musimy je wyrobić. Można go wyrobić na dwa sposoby. Pierwszy to jest ręcznie.
A co to ma być na moich nogach?
Adusiu, spokojnie. A drugi to ja użyję takiego haka i tym hakiem będziemy wyrabiać około pół godziny, kochani.
Jakiego haka?
Pół godziny będzie mikser chodził i wyrabiał ciasto.
Ale na ile to ma być włączone?
Adusia, nic nie włączaj, kochanie, bo mi urwiesz palce. Misiu, spokojnie. Zmieniamy haka
Na wiertło.
na wiertełko.
Takie hako. Mogę już?
Włącz.
Co masz takiego?
Kochani, wyrobione ciasto. Troszkę nie widać, bo jest dosyć ciemno. Przekładam do miseczki plastikowej, obsypanej delikatnie mąką i pozostawię w tej formie do wyrośnięcia na około godzinkę. Powstała nam taka piękna kula. W takiej formie włożę na godzinę, tak jak mówiłam przed chwilą, do piekarnika nastawionego na 30 stopni. To na pewno pomoże ciastu wyrosnąć. Nie zapomnijcie przykryć ciasta jakąś tam ściereczką, żeby nam nie obeschło.
Gdzie układam do piekarnika?
Moi drodzy, minęła godzina. Moje ciasto wyciągam z piekarnika. Zobaczymy, jak pięknie wyrosło. Spójrzmy. Świetne. Zobaczcie, podwoiło swoją objętość. Śliczne ciasto na moje pączki. Już mogę piekarnik wyłączyć. I teraz to ciasto przekładam na blat. Jeszcze chwilę go wyrobię rękami. Uformuję wałeczek i będziemy już tworzyć nasze małe pączki. Wysypałam sobie na blat odrobinę mąki. Wyjmujemy ciasto. Jeszcze odrobinę go wyrobię. I takie ciasto. Z tego ciasta uformujemy sobie taki długi wałeczek, kochani, aby nam było łatwiej podzielić to ciasto na mniejsze cząstki. I kroimy na mniej więcej takie same kawałeczki, aby pączki były w miarę jednakowe. Z tych kawałeczków formujemy kulki. Taką kuleczkę dociskamy, aby były bardziej płaskie i odkładamy do wyrośnięcia.
Z tej porcji, którą przygotowałam ciasta, wyszło mi 16 pączków, 3, 6, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 15. Tak, 16, kochani, pączków. To będzie 16 dużych, pełnowymiarowych pączków z porcji 600 gram mąki. Teraz przykryję je ściereczką i zostawię do wyrośnięcia na około 20 minut. W tym czasie przygotujemy olej, rozgrzejemy. Ważne, by ten olej się powoli rozgrzewał, nie od razu bezpośrednio na gorącą indukcję. Będziemy zwiększać temperaturę, aż do uzyskamy najwyższą. Do garnka wlewamy olej. Mam tutaj taką 3-litrową butelkę. Myślę, że wystarczy 2 litry, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Tego oleju musi być naprawdę sporo, aby nasz pączek nie dotykał dna, mógł się swobodnie obrócić, wręcz pływać na tym oleju. I już załączam sobie indukcję. Na razie może na szóstkę. Najwyższa temperatura u mnie na indukcji to jest 9. Niech on się powoli rozgrzewa. Pączki smażymy około 2 minut z każdej strony pod przykryciem pokrywki. Moi kochani, pierwsza porcja upieczona. Patyczkiem od wykałaczki sprawdziłam również, czy w środku nie ciągnie nam się ciasto. Wykładam pączki na ręcznik papierowy, aby odciekły ze zbędnego tłuszczu.
I wkładamy kolejną porcję.
Zaraz sobie tam lodówkę. Dobra, więc. Ona chodzi
Pączuszki upieczone. Wyszło ich 16, 3 na razie zniknęły w niewyjaśnionych okolicznościach i nie dotrwały do końca. Moi kochani, teraz zostało mi nadzianie moich pączków powidłami śliwkowymi. Adusiu, poproszę. Mamy taką, słuchajcie, szprycę.
Mogę ja?
Nie Adusiu. I będziemy tą szprycą wciskać powidełka do środka.
Jamie?
I na koniec zrobimy glazurę z cukru pudru i soku z cytryny.
Mogę ja dać?
Do każdego pączuszka dziurka i wciskamy. Teraz przygotujemy glazurę na nasze pączki. W tym celu użyję cytryny, a mianowicie soku z cytryny. Najpierw sobie cytrynkę troszeczkę pougniatam, żeby była możliwość wyciśnięcia soku. Mamy tutaj cukier puder. Wsypujemy cukier puder i kroimy cytrynkę na pół. Wyciskamy sok z cytryny do cukru pudru. Mieszamy, aż powstanie nam taka gęsta konsystencja.
A czy minęło 5 minut?
Jeszcze odrobina.
I tak przygotowana glazurka będzie idealna na pączki. Biorę pędzelek i maluję pączki od wierzchu.
Mamo, a dasz mi też te do miseczki?
Dam, kochanie.
Cukru pudru.
Kochani, bierzemy pączusia, pędzelkiem maczamy w lukrze i smarujemy od wierzchu. Cieniutko, co by nie przesadzić też. I kolejny pączek. Super są te silikonowe pędzelki. Doskonale się nadają właśnie na taką pracę. Możemy również wziąć pączusia i po prostu go zanurzyć w lukrze. Nadmiar zdjąć. I kolejny.
Mama, opłukamy teraz na lewo.
Dobrze, córeczko. Zaraz tam do Ciebie przyjdę.
Okej. Mogę sobie wziąć telefon jeszcze?
Możesz.
Mamo?
Moi kochani, dobrnęliśmy do końca. Tak się prezentują moje pączki z glazurą z cukru pudru i soku z cytryny. W środku są nadziane powidłami śliwkowymi domowej roboty. Pyszne pączki, idealne na właśnie karnawał, idealne na tłusty czwartek. Polecam serdecznie i smacznego.
Kochani, próba smaku. Zobaczmy, jak pączusie prezentują się w środku. Wybieram sobie jednego. Jeszcze, słuchajcie, dosyć intensywnie się lepi, bo jest wysmarowany. Zobaczcie, mięciutki, puszysty. Mega.
Mogę do niej wejść? To jest cieplutka.
Pyszota. Możesz wejść.
A myjemy dzisiaj włosy? Chyba nie.
Nie.
No to chodź mi je związać.
Dobra.
Mam dwa warkoczyki.
Okej. Pycha. Słuchajcie. Przepyszne pączki domowej roboty. No wiadomo, trzeba było się napracować, ale bez pracy nie ma kołaczy. Także warto się troszkę natrudzić, żeby były przepyszne, wspaniałe domowej roboty pączki. Polecam serdecznie i zapraszam na kolejny mój odcinek.